Gminne dziękczynienie za tegoroczne plony odbyło się w Borkach Wielkich. W niedzielny poranek rolnicy dziękowali Bogu za zebrane plony, a po godzinie 14 wyruszył barwny korowód, podczas którego zaprezentowały się sołectwa gminy Olesno.
Wóz przedstawia naszą tegoroczną suszę i ponieważ mieszkanki Wachowa mają pomysł na kasę, czyli zbieranie wody. Wie każda gospodyni z Wachowa, jak kroplę wody spożytkować.
Jest to wóz, który przedstawia, jak widać, czym palimy. Ta strona przedstawia, czym się pali, czyli same złe rzeczy. Buty, płyty, trociny, opony. Jak wam miłe życie, zajrzycie, czym palicie. To jest połowa wozu. Drugie, jak może wyglądać życie, jeżeli przestaniemy tym palić.
Krowy pielęgnujemy, 500 plus dostaniemy, o.
I dlaczego akurat taki
No bo takie, no bo tak mi to pomagali, młodzież mi pomagała.
Obiecywali nam!
No, że 500 zł dostaną na krowy.
Nieodłącznym elementem dożynek są korony dożynkowe. W Borkach Wielkich podziwiać można było 16 takich wieńców.
Przygotowania zaczynają się już w połowie czerwca, bo dokładnie wtedy wszystkie wyruszamy w pole, <laughs> jakby to powiedzieć, i zaczynamy zbierać zboże na koronę, żeby po prostu nam ładnie zaschnęło i nie było takie właśnie ciemno żółte, tylko właśnie takie jasne. No to przygotowania zaczynają się tak w połowie właśnie czerwca, a tak na kilka tygodni przed właśnie naszymi parafialnymi dożynkami zaczynamy pleść koronę.
No koronę trzeba dość długo robić. Już 2 miesiące prawie jak zaczęły robić. Bo to u nas ulicami robią, nie? Co roku inna ulica robi koronę. W tym roku robiły Obłąki.
Tegoroczne zbiory nie należą do najlepszych.
Różnie są. Zależy, jakie jest zboże, jaki rodzaj gleby. Tego się nie da po prostu generalnie stwierdzić. Na pewno są niższe, niż były zawsze. Susza dała się w znaki, no a tym bardziej, że u nas są słabe ziemie. Piąta, szósta klasa, większość, no to na tych ziemiach niestety, ale plony są tak przynajmniej o 1/3, a nie więcej mniejsze.
Na placu Biesiadnym odbyły się tradycyjne obrządki dożynkowe.
Zgodnie z tradycją gospodarzowi gminy, czyli burmistrzowi Olesna, bochen chleba upieczonego z mąki pochodzącej z ostatnich zbiorów za chwileczkę wręczą starostowie tegorocznych dożynek, a są nimi państwo Ilona Jonek i Dawid Piechota.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Spraw, abyśmy każdego dnia, wzmocnieni tym pokarmem, dążyli drogami naszego ludzkiego życia do spotkania z Tobą, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Amen.
Serdecznie wam za ten ogromny trud dziękuję. Moi drodzy, przed 5 laty spotykaliśmy się tutaj w Borkach Wielkich na gminnych dożynkach. Pamiętamy, że warunki były dosyć trudne. Padał deszcz, mam nadzieję, że w tym roku tego nie będzie. Ja bym chciał kilka słów powiedzieć o tym, że Borki Wielkie to jest bardzo zgrana, świetnie funkcjonująca społeczność.
Podczas dożynek rozstrzygnięto konkurs na najpiękniejszą koronę dożynkową. Otrzymało ją sołectwo Borki Wielkie oraz na najciekawszy korowód dożynkowy. Ta nagroda powędrowała do sołectw Kocuby i Boroszowa.
Nie wiem, czy mamy się cieszyć, czy nie.
Sieją, sieją!